W końcu dzisiaj jest ładna pogoda i aż człowiek ma ochotę pospacerować, bo jest troszeczkę cieplej. Ja dzisiaj czuję się jakoś strasznie wyspany. Długo leżałem w łóżku, długo, długo się byczyłem. Chociaż wstałem wcześnie, ale poszedłem wcześniej też spać. Nie oglądałem dzisiaj Gry o Tron, bo jakoś nie miałem weny. Wróciłem z tych chłopów i położyłem się spać, wykąpałem i położyłem spać. Dzisiaj mam pracę. Dopiero w czwartek mam wolne, chciałbym coś tam porobić. Chciałbym sobie w ogóle poszukać butów na zimę. Chciałbym ruszyć z wami i znaleźć idealne buty na zimę. Jestem teraz na spacerku z tą małą bestią, <coughs> bo ja nie mogę sobie nawet kawki wypić na spokojnie. On oczywiście musi być na pierwszym miejscu. Ale dzisiaj to aż przyjemnie. A po co ty tak dęba stajesz? Idziemy. Masz być grzeczny do innych piesków. I co wam mogę powiedzieć? Zapraszam was przepięknie na tego vloga i będziemy sobie pewnie przez parę dni działać razem. Ja mieszkam na osiedlu, gdzie są sami starzy ludzie. Ja na pewno nikogo nie wyrwę, chodząc na te spacery z Hadesem. Jakie słoneczko jesienne. O, jest całkiem przyjemnie. Dzisiaj mam bardzo chillowy dzień. Mimo tego, że idę do pracy. Robię sobie zaraz śniadanko, pokażę wam, co robię sobie na śniadanie, bo wprowadziłem nowe rzeczy do mojego żywienia. Już <laughs> znudziły mi się tortille. Polecę wam parę nowych spoko rzeczy. Skończył się już sezon na warzywa i owoce. I bardzo na tym punkcie ubolewam, bo ja nie wiem, co ja teraz będę wszamał. Zostały jakieś awokado, rzodkiewki, prawie dobre pomidory, które są praktycznie bez smaku. Muszę znaleźć nową drogę, jeżeli chodzi o moje odżywianie. I zrobiłem sobie, pokażę wam, do śniadania taki talerz dobroci. Mam tutaj awokado, mamy rzodkieweczkę, pomidora. Ale to nie wszystko, żebyście nie pomyśleli, że jestem jakiś jebnięty, <laughs> że jem same warzywa. Bo tam w piekarniku robi mi się główne jedzonko i ja teraz jem dwa posiłki dziennie, takie na full, bo ja nie chcę być głodny. Naprawdę nie lubię być głodny, nie chcę się doprowadzać do tego, że ja w jakiś sposób jestem głodny i odczuwam głód, bo ja mam złe nawyki żywieniowe z kiedyś i Ja wiem, że ja bym popadł wtedy w taki wilczy głód i bym żarł na opór. Więc najadam się rano, później coś przekąszę w pracy i jem sobie fajną kolację. To jest tak jakby mój sposób. I motywuję się do tego, żeby sobie wziąć multisporta u mnie w pracy i chodzić na bieżnię. Dzisiaj chyba to załatwię. Bo i tak ja rano mam bardzo dużo czasu. Jak wrócę tak samo, jestem samotnym <laughs> człowiekiem. Znaczy jestem sam, nie samotnym. I te wieczory są takie długie. Mam dosyć oglądania seriali. Co ja zrobię, jak skończy mi się Gra o Tron? <laughs> I się tego martwię. Więc zobaczymy. A to jest kolejny mój talerz dobroci. Pół cukinii. Ja uwielbiam cukinię. No i zaraz Wam opowiem o tej kiełbasce. I do tego jeszcze mam dwa kawałeczki chlebka proteinowego. A ta kiełbasa to jest moje odkrycie życia. To jest kiełbasa z piersi kurczaka. Super chudziuteńka. A ona tak zarąbiście syci. Ja tak lubię sobie takie dwa kawałeczki tej kiełbaski podgrzać. To jest pychota. Naprawdę pychota. Kocham też pieczarki takie z piekarnika. Zobaczcie, ona w ogóle nie traci wody. To są tak fajne pieczary od tego pana, co ma ten warzywniak. I chlebek też z piekarnika. Multum warzywek. Jestem naprawdę szczęśliwym człowiekiem, jak ja zjem sobie takie danie. I też jeszcze jedna rzecz. Ja w ogóle nie solę rzeczy. Przestałem używać sól. Bo tak naprawdę my w tym wszystkim, co jemy, mamy tyle soli i cukru, że w zupełności to naszemu organizmowi wystarczy. Uwielbiam taki talerz dobroci. Naprawdę. Ta kiełbaska to jest kiełbasa z piersi kurczaka, ale z jakiej ona firmy jest? Chyba z Morlin.
Nie jest jakaś najdroższa na świecie, bo takie dwa pętka kosztują chyba 12 zł. Skład też nie jest najgorszy. Ja nie mam jakiejś obsesji na punkcie jedzenia, żebym patrzył na wszystko. No i awokado. To są dobre tłuszcze. Żebym też patrzył na wszystkie składy, jakieś bilanse, bo ja nie mam o tym bladego pojęcia. Ja wam powiem tak. Ja będę jadł to, co lubię, w takich ilościach, jakie mnie satysfakcjonują i żeby to miało jakiś rozsądek w sobie. I naprawdę mi to służy. I po takim śniadanku ja jestem full do godziny 15. Godzina 15 to jest takie minimum. Później jem jakiś skyr, coś w ten deseń, coś lekkiego. Albo jakąś grupę warzywek. Jak wracam, to robię sobie też sowitą kolację, żeby nie iść spać głodnym. I picabello. Posłuchajcie. Ja skończyłem właśnie pracę. Czuję się trochę jak żul. Farbujemy dzisiaj włosy, bo ja chcę odejść od tego blondu okropnego. I jedynym ratunkiem, dopóki mi nie odrosną te włosy, są szamponetki. I ja sobie pyknę dzisiaj szamponetkę i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Jak to się będzie prezentować na tych przetrawionych włosach. Jestem bardzo ciekawy, ale już mam dosyć takich odrostów. Ja się bardzo źle czuję. Uff, chcę się pozbyć tych białych piór, a obciąć włosów nie obetnę. I będziemy dzisiaj działać. Muszę się ogolić, muszę się wymaseczkować. Potrzebuję czasu dla siebie, bo jestem ostatnio bardzo zmęczony. Idę teraz do Biedry po kiełbę i tortillę. <laughs> To są moje główne składniki żywieniowe. Ja już jestem szczęśliwym człowiekiem. Mam pełną siatę dobroci i zieleniny. Mam ochotę na te tortilki znowu. Dawno nie jadłem i mnie naszło. Ale nie mam jeszcze teraz apetytu. Na początku musimy zrobić porządek z moimi włosami, bo to jest priorytet. Jak przekupa. Jestem styrany życiem strasznie.
Ale dobra. Doprowadzimy się do ładu i od razu będzie lepiej się żyło. Nie wiem, jak ogarnąć sobie pasek do tego płaszcza. Czy taki gruby brązowy, żeby ładnie to wyglądało. Czy ukrócić trochę dół i zrobić sobie taki szlafrokowy pasek do tego? Nie wiem. Myślę, że zrobiłbym taki szlafrokowy pasek, a nic się nie stanie, jak nawet trochę ten płaszcz z dołu skrócę. Myślę, że to będzie całkiem zacnie wyglądać. Już coraz mniej czuję się jak bezdomniak. Ogoliłem się i nadszedł ten czas. Pozbywam się tych blond piór. Będziemy zaraz się farbować. Od 3,5 roku nie widziałem się w pełnych, ciemnych włosach, ale ja już nie chcę farbować. Chcę odżywić swoje włosy. Chcę, żeby mi odrosły i chcę mieć takie błyszczące, zdrowe włosy. To jest jedyny sposób. I ja będę się na razie ratował szamponetkami, aż mi nie odrosną te włosy do końca. I myślę, że to da rozwiązanie. Na pocieszenie kupiłem sobie XXL draże kokosowe. Będę jadł draże i smutno <laughs> siedział w ciemnych włosach. Zaczynamy. Czy się stresuję? Możliwe. <laughs> Powiem wam szczerze, że dawno nie miałem ciemnych włosów. Po co tak te rękawiczki pakować? Jakby nie wiadomo, co to było. Wszystko przeciw mnie. Zobaczymy. Te rękawiczki zawsze są takie malutkie i ja muszę wciskać te łapska. Wybrałem kolor. Co to za kolor? Kawowy brąz. Co z tego wyjdzie? Z tego kawowego brązu nie wiem. I nie, nie mam depresji. <laughs> Dużo. Zawsze w filmach, jak ktoś ma depresję, to zmienia kolor swoich włosów. Ja bardzo się boję, że to mi wyjdzie taki rudy. Ja na pewno nie chcę mieć się... Jezu. Nie chcę mieć na pewno koloru ciepłego na tych włosach. Czy ja boki powinienem robić? Chyba tak. I już łapa ubrudzona. Po całości pojadę. Musicie wybaczyć warunki, bo Jezu, zobaczcie na to. Ten kolor będzie paskudny, jestem pewien, że Bozia mnie skaże za to, że tak kombinuję. To nie ryzykuję, nie piję szampana. Ja teraz sobie nałożę, jak za starych dobrych czasów, tłusty kremik, o. Tak, żeby mi czoło nie zafarbowało. Będzie się działo. Trochę sobie rękę pofarbowałem, ale nieistotne. Trochę się jaram, <laughs> trochę nie, trochę się boję. Zobaczymy. Czuję się lekko depresyjnie. Czy zjem całe opakowanie tych draży? Możliwe. Te włosy chyba wyjdą bardzo czarne. Ale lepsze to niż ten biały pióropusz. Chodź. No chodź. Jestem bardzo ciekawy tych efektów. Mam nadzieję, że Karolina, moja fryzjerka, tego nie widzi. Tych zmian. Ja w ogóle chcę się przebrać na Halloween za Morticię Addams albo za wampira. I zamówiłem sobie taką czarną, bardzo długą perukę. Prostą, z pięknym lace frontem. Mam nadzieję, że dojdzie mi przed Halloween. Ale powinna. Myślę, że będę kręcił też makijaż halloweenowy z całym tym anturażem. Chociaż wiem, że z takimi rzeczami bardzo długo się schodzi. Jakoś nie przestawiłem się na ten jesienny vibe jeszcze. <laughs> Może te włosy mi to umożliwią. Mam wolny czwartek ogólnie. Jadę do domu, ale mam plany domowe. Dzisiaj mam taki bardzo nostalgiczny ten wieczór. Ale z kim mam go spędzić, jak nie z wami? Oczywiście, że z wami. I tak szczerze, uzależniłem się od vlogów, bo strasznie czuję, jakbyście byli częścią mojego życia. I czuję się wręcz obligowany, tak w pozytywnym słowa znaczeniu, do mówienia wam, co się dzieje, co mam w planach, co będę robił, jak będą wyglądać moje dni.
To dla mnie bardzo ważne. Tym bardziej my cały czas mamy kontakt w komentarzach. Bardzo ważne jest zadbać o swój komfort. Więc szykuję sobie gorącą kąpiel. Nasypałem sobie soli do kąpieli. Napuszczę sobie jakichś eterycznych olejków. I myślę, że po kąpieli pokażę Wam efekt tych włosów. Są czarne jak heban. Chociaż pisałem z moją koleżanką z pracy, Agatką, i ona mówi, że na tych przetrawionych włosach to nic mi nie złapie. Oby one były trochę ciemniejsze i będzie dobrze. Jeżeli nie wyjdą rude, będę całkowicie usatysfakcjonowany. No zobaczymy. Chcę sobie poleżeć w wannie, obejrzeć odcinek Gry o Tron i odpocząć mentalnie. Ja dawno nie miałem ciemnych włosów i jestem okropnie ciekaw, co wy o tym sądzicie. Ja je wymodeluję na szczotkę i zobaczę, jak to wszystko będzie wyglądać. Trochę się jaram. Nie wiem, chyba tęskniłem za ciemnymi włosami. Musicie mi koniecznie dać znać w komentarzach, która wersja jest lepsza, czy w tych ciemnych włosach od razu ta twarz jest taka żywsza, czy w tych blondach, bo widzieliście mnie w różnych odsłonach tak naprawdę. Witajcie moje robaczki. Kolejny dzień. Ja teraz robię sobie śniadanko, muszę sobie dorzucić tortilkę do podpieczenia, bo ja bardzo lubię tą pieczoną tortillę. Zrobiłem sobie do śniadania taką sałateczkę. Pokroiłem drobno pomidora i rzodkiewkę, grupa sałat i coś takiego zielonego po prostu będzie. Mój trik, żeby sałaty dłużej mogły poleżeć. Jak je kupicie, wyjmijcie je i osuszcie, oczywiście wymyjcie i wystarczy je przełożyć w ten sam pojemnik do papierku. On będzie absorbował tą całą wilgoć i te rzeczy będą mogły trochę dłużej poleżeć. Ja jestem dzisiaj wyjątkowo głodny. Wczoraj nic nie jadłem poza tymi drażami. <laughs> Oczywiście kaweczka. Ach, delicious. I do pracy biorę sobie takie pyszne jabłko i wezmę sobie awokado. Zrobię sobie przytostuję sobie w pracy chyba chlebek i zrobię sobie takiego tościka z awokado. Taki jest plan. Jest jeszcze dosyć wcześnie, ja lubię wcześnie wstawać, żeby mieć tak więcej czasu. Myślę, że nawet dzisiaj sobie ułożę włosy, trochę się podmaluję.
I startujemy. Dzisiaj wieczorem jadę do domu. Więc mówię, odbębnię ten dzień w pracy i ruszam do domku rodzinnego.
Pogoda dzisiejszego dnia nie jest najmocniejszym aspektem. Jest bardzo dżdżyście i wilgotno, ale powiem wam szczerze, trochę czuję się innym człowiekiem. Te włosy mi się podobają, powiem wam naprawdę. I to nie była zła decyzja. Umalowałem się nawet trochę. I tak zupełnie szczerze, od razu ta buzia wygląda tak wyraźniej przy ciemnej oprawie. Już wam wspominałem we vlogu wcześniej. Ja dzisiaj po pracy od razu jadę do domku rodzinnego, bo mam parę rzeczy do pozałatwiania. Nie wiem, macie mi dać znać, jak widzicie mnie w tych włosach. Bo ja się sam ze sobą jaram, ale chcę wiedzieć, jakie jest wasze <laughs> zdanie na ten temat. Serio. Ja jeszcze po drodze muszę oddać komputer do naprawy, bo chcę nagrywać aparatem, a nie telefonem. I potrzebny mi jest komp do edycji. I ja mam bardzo dobry komputer ogólnie, ale kiedyś grałem w Wiedźmina i go trochę zdewastowałem. No ale mówię, oddam go na naprawy, a jak go naprawię, to wtedy zajmę się ogarnieniem aparatu i jakiegoś fajnego programu do obróbki filmów. Sara ma bardzo fajny program i powiedziała, że nauczy mnie obsługiwać się nim.
Dotarłem już do pracy. Oczywiście standardowo łyk kawki. Pokażę Wam te włosy. One mają taki troszkę poblask fioletu, ale nie wygląda to źle, na pewno lepiej niż te blond strucle. Wszyscy bardzo miło reagują. Jestem aż zaskoczony, że każdy mnie widzi w takim ciemniejszym kolorze włosów. <laughs> Ja nie mogę, powiem Wam szczerze, nie mogę, bo to jest dla mnie straszna nowość. Bo jeżeli tak długo nosisz jasne włosy, to zrobienie takiego drastycznego przeskoku to jest coś absurdalnego.
Muszę Wam powiedzieć, że to, ile ja dzisiaj w tych nowych włosach dostałem komplementów, to jest aż absurdalne. I przestałem w głębi serca żałować tego, że Że zrobiłem te włosy na ciemno. Myślałem, że to będzie takie drastyczne dla mnie, bo długo też nie nosiłem ciemnych włosów, ale teraz jestem pewien, że mogę iść na farbowanie. I jutro jak będę w domu rodzinnym, to pójdę do Karoliny, żeby się zapytać, co my możemy z tym począć. No bo uważam, że to też trzeba jakoś te włosy zapigmentować, ja się na tym nie znam dobrze. Z blondu tak czy siak to wszystko będzie się wymywać. No zobaczymy, jestem ciekawy, co mi powie. Ja już skończyłem swój dzień, wracam do domu. Strasznie mi dziś głowa boli, jestem 10. dzień pod rząd w pracy i uważam, że to starczy, naprawdę starczy. 10 dni to sporo.
Z pozycji tak zwanej leżąco odpoczywającej chciałem Was serdecznie pożegnać i podziękować Wam za tego vloga. Ja już jestem po dzisiejszym dniu bardzo, kochani, zmęczony. Naprawdę padam z sił. Pojadę sobie do domu jutro rano, bo tyle dni pracy pod rząd to jest masakra w ogóle, jakie mam czerwone oczy. <sighs> Dziękuję, że jesteście. Trzymajcie się.